Już, już.
Zrobić. Dzięki za opcję wszystkim.
Mamuś, masz tutaj swoją fankę na tym, na TikToku, na live. No ja też nie.
Buziaczki, Gosiu, dla ciebie.
Weź.
Uwielbiam cię, kochana. Good, good.
Nigdy nie śpi tak jak ty i ja.
Serduszko. <laughs> Kochana.
Moje miasto lubi siedzieć ciemną noc.
<laughs> Kocham was.
Pierdolę, kurwa, chuju jebany.
Jak fajnie. Hej, hej wszystkim. Dziękuję za gifciki. trzydzieści jeden osób na live.
Wiem, nie słychać. Dobrze, teraz mówi koleżanka. No mów do Gosi.
O, dawaj, dawaj.
O, pani Gosia.
Gosiu, kochana, kocham cię bardzo. Jesteś najlepsza. Oglądam cię od początku z moim facetem. Jesteś przecudowna i to, co na ciebie gadają, nie zwracaj uwagi na to.
W życiu.
A my jebiemy.
Nie, słuchaj, ryba.
No.
Nie zwracam uwagi. Wiesz, jak ja jadę z nimi.
Spodnie?
No i dobrze, i dobrze, i jazda. Jesteś przecudowna, serducho dla ciebie wielkie. Buziaki.
Dla ciebie, dla ciebie i dla męża.
No, pozdrowienia dla męża, dziękuję.
Tak, powiedz mężowi, że... Wiesz co powiedz mężowi? Ode mnie?
No to weź
I love you.
I love you, serducho dla ciebie, Gosiu. Jesteś najlepsza.
Numer jakiś ten, nie?
Ja mam taką czapkę trochę.
No, nie mów, kocham tylko Gosia.
Tak, może.
Nikolcia wpłacił trzy złote. Nikola Biela siedemset dziewięćdziesiąt siedem.
czterdzieści siedem osób na live, to przed chwilą były trzy, co wy robicie, kochani?
Nie ma za co. Smacznej kawusi, pozdro.
Ogólnie chciałabym pozdrowić bardzo miłą osobę, która powiedziała...
A gdzie mężu?
Siedzi obok.
Bo, bo Gosia męża swojego ma tu.
On wstydliwy jest.
A ja.
A jak? Też, dziękujemy właśnie i proszę tam.
O nie, Daniel mi zabierze osiemnaście winów, osiemnaście winów mi Daniel zabierze, ale to, ważne, że się połączyłam z wami.
Nika, jesteś bardzo ładna i super razem wyglądacie. Ogarnę ten hub z wami, jeśli
Chwila.
No, teraz.
Tam kurwa mnie ściszej, mama.
Czekaj.
Ja tu ściszę, weź tam głośniej, mama, no. Bo ja tam nie będę podchodził co chwilę.
Ale ja jestem tu.
No nie, przez chwilę jesteś, zaraz idziesz zapalić. Dobra, rozmawiajcie sobie.
Good, good.
Tylko, żebym mogła wyjąć tą kartę?
Gdzie masz mężusia?
Mm.
Siedzi obok, pytałam, czy się pokaże, ale się wstydzi, nie?
No, to ja też.
To w ustawieniach da się ją wyłączyć.
Dobra. Dawaj go. Dawaj.
Dawaj go.
Dawaj.
Gosia sprzedała.
Dawaj.
Uciekł do łazienki.
Dawaj.
Good, good.
Jednym okiem patrzę. Dawaj go.
Cicho bądź.
Dalej.
Tomek, dzięki za gifty.
Dalej.
No uciekł, uciekł Gosia, uciekł, uciekł.
Jak uciekł?
Ty, ale TikToka dobrego nagra.
Dla pani Gosi
No uciekł, on wstydliwy.
Powiedz, że ja go znajdę.
Wybija się, nie?
Znajdę go.
Nie, proszę Daniel, nie, ja się nie wybijam, proszę.
Znajdę. Sek. Znajdę cię.
W sensie, że TikTok się wybija.
O.
No ja teraz nie.
A, nie, ja nic nie mam, ja nic nie mam, nie, nie, nie.
To sialaki, jaki masz, wiesz, nic nie wiem o twoich mediach,
Dziękuję za obserwację, kochani.
Mi chodziło, że ten filmik już ma trzydzieści tysięcy wyświetleń. Zobacz, wybija się
Który jaki TikTok?
Jak pani tańczy z Danielem i później
Ja to przyjechałem.
Gosia powiedziała, że
Patrz, czterdzieści tysięcy ma na
Jak obserwacje, to wejdę.
Powiedzieć ci Daniel tak.
Gosia, masz! Masz tutaj męża.
Jest dobra?
Tutaj Gocha.
Nie, nie, nie znam.
Ale no jak widziałeś, że przyjechał?
Nie,
Bo już prawie mówiłeś.
Nie, no mówiłem.
Serduszka na czacie, nie?
Serducha, kochani.
Zajebiście.
Kochamy Gosię. Kochamy Gosię,
Jedziemy do Torunia. Mówię, jedziemy do Torunia. I przyjechał.
Dziękuję za obserwację wszystkim.
Tam to leci, kurwa, K S W.
Przyjechaliśmy, przyjechaliśmy do Torunia i młody
Nie,
A gdzie Daniel?
Daniel obok siebie.
Inaczej to wygląda w kamerach, co? Inaczej,
Znaczy, wiesz, i tak mówię, kurwa, wiedziałem, żeby...
Dziękuję wszystkim za obserwację, Boże, ile obserwacji wyszło.
Zapukałem w parapet, Baobab się odezwał, mówię, mordo, do ciebie widzę, kurwa.
Bo
I Baobab
Ale dzięki, miło, miło jest naprawdę.
A ty
Ja bym się popłakał, kurwa.
Mama, naprawdę nie mam teraz czasu.
Jak ja się popłaczę,
Numer Nikoli poszedł w internet.
Siema Niemiec, siemano. Dziękuję wszystkim za obsy, bo
Jak ja bym się popłakał, to by było, że wiesz, o, gruba pytanie, no czego wziął, ale dzięki, miło mi.
I zabrał mi winy.
Jesteś Mandzio, a to jest Arsen, podobny do Arsena, nie?
Normalnie
Jak chuj.
Ja coś znajdę, wiesz?
Czapka w pierdolka.
Mamy igłę do komórki, żeby wyjąć?
Nie mam.
Daniel, ogarnij się.
Pani Gosiu, Pani Gosiu, daj mi pani te kolczyki.
Kupił Mariusz nowy telefon. Taka igła.
Ja mam.
To wystarczy.
Masz?
W samochodzie.
Zabrał mi się do
Mama, kolczyk masz?
Na parapecie, czekaj, ja idę wyciągnąć. Nie,
Kuchni.
Daniel.
To tego, dobra, to możesz przyjść. Pójdź, baba.
Na parapecie.
Dziękuję bardzo.
To bo
Nie, nie, nie. dwadzieścia pięć złotych, bardzo dziękujemy. Gdzie jest Jaca?
pięćdziesiąt jeden na live, kochani.
Pewno.
Tak. Śpi, śpi.
Daniel.
Co jest?
Oskar wpłacił dwadzieścia
O,
No dawaj jeszcze raz robimy.
No dobra, klikam, słuchaj.
No.
Dobra, nasza ostatnia bitwa, słuchajcie. Jest godzina. Za dwie minuty. No w sumie dobra, po tej bitwie i tak, szokująca informacja. Dziękujemy za obserwację.
A tak o dziewiętnastej, no. Tak o dziewiętnastej miałeś mieć, ja też czekam na to.
No, będzie, będzie.
No.
Będzie dla mnie bardzo coś ważnego, nie? Dla widzów w sumie też.
Wejdę, będę oglądać, ja jestem od początku, Daniel, u ciebie, więc wiesz, spoko.
Tą dziewczynę zaprezentuję, a cię ogłoszę to i chuj, już poszukującej informacji. Mariusz, pole, kurwa, czekaj chwilkę.
No kurwa.
Ja pierdolę, ty. Widzowie, zapraszam na TikTok Gocha Magical, mamy live'a na żywo. Macie tam bez lagu wszystko.
Nie mówi.
Czekaj. Daniel!
Ty nie pijesz na razie.
Naprawdę proszę cię. Ty i Jacek nie możecie, kurde, razem pić. Chcecie to na zmianę, ja nie wiem, nie? Uważaj, u ciebie widzisz?
O nie.
Daniel,
Tak? Dla mnie, to nie
tutaj cię prosił mój facet, czy byś mu obsa oddał, Joker. Tam się na czacie wyświetlił.
Już, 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 wiesz, bo naprawdę z was, kurde, z dwadzieścia tysięcy.
Joker King Official on ma.
O Boże. Chwila, chwila, chwila.
On napisał X D teraz.
X D?
Joker, Joker King Official.
Olejnik chce walki ze mną? Ty ja go zapraszam, chcesz się ze mną bić? To dawaj, Olejnik! Rozpierdolę cię! Weźcie, jedźcie z Olejnikiem.
Ty, ej! Wiesz, co jest najlepsze, Daniel, że Olejnik mi dał obsa, dał mi obsa ostatnio i kurwa mówi, o M S jest ciągle u mnie, a ja sobie mówię, kurwa, dwa dni tylko byłam u niego.
No, ten wiesz. Chuj, już nie zapraszam, nie? Już jesteś walony, na pyrę. Na pyrę! Olejnik! Hashtag na pyrę Olejnik! trzy, dwa, jeden!
Pani Gocha wjeżdża i będzie jebać olejnika.
Ty! Olejnik!
Tak, nie mnie, to Olejnik dał mi obsa.
Olejnik!
Dał mi obsa.
Jedziesz z nim!
Wali się, kurwa.
Wysłałam mu czapkę, to zwariował, nie?
Fuck, kurwa, jebana.
Dzięki za obsę.
Jechać z olejnikiem! A jak to jest jakiś zwykły, żeby podpuścili?
Nie, olejnik chuj. I tak jest chuj tam.
No mów, mordeczko. A
Bagosia jak wjechała, no.
jak ma twój facet? Niech jeszcze raz napiszę.
Pani...
E, Joker King Official. Na, napisał na pełnej.
Szukam, szukam, patrzę.
Przejdź do niego. Joker King Official, no.
Już patrzę. Joker, Joker. Kochani, za chwilę będzie szokująca informacja po bitwie. Jedziemy, jedziemy z walką.
No. No. No i zajebiście.
<laughs> Nie.
Słuchaj, nie widzę, kurczę. Jest Joker King?
Tak.
Dobra, ma obserwację, dziesięć k ma tych obserwacji.
Dziękuję ci, mordeczko, kochana.
No na pewno? Jo. No dobra. No to co, Olejnik, kurde, zostałeś ogólnie z... Dziękuję za czapkę. Yy, wysyłajcie gifty trzy, dwa, jeden, zapraszam do koleżanki również. Bajla! Ja sam idź!
Powiedział, że ci oddał.
Nie, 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 tak nie rób. Człowieku, wlałem ci przed chwilą znowu.
Jaca mistrz wpłacił dwadzieścia złotych. Daniel nieważne ze śpi, ale pamiętaj, że jest od początku z wami Jaca dobry człowiek.
Nie, żaden po cichu. Słuchajcie, to jest długi live, miesięczny. Dlatego my tu mamy normalne życie. To nie jest stream tylko, nie wiem, od dziewiętnastej do północy, jak robi Machonek na przykład, czy ktoś.
No.
Tu jest dwadzieścia cztery na dobę, ja też mówiłem, że mamy streama teraz.
Daniel, tu mi ten, tu mi mój gada, że mu nie oddałeś.
Coś coś muszę kliknąć. Joker, Joker, Joker. Jeszcze raz niech pisze cały czas.
Joker King Official.
Niech pisze, nie? Ja go tutaj zaraz łapię.
Tak, on zaraz ci na czacie napisze.
Olejnik się zabije. Słuchajcie, za minutę szokująca informacja. Za minutę zapraszam wszystkich Baobab, Niki.
Wysyłamy gifty.
Papierosa poproszę.
Mm.
Papierosa poproszę.
Baobab!
Bo ja...
Daniel, ale jak ty piszesz do, do ten... Daniel, uwielbiam cię, on nie widzi tego, bo ty piszesz u mnie na czacie, musiałbyś do niego przejść.
No.
No.
No jest dziewiętnasta, no szokująca informacja. Weź tu Nikolę wszystkich, nie? Dwa live'y na raz. O kurde.
Kurwa, weź to zgaś. Zgaś kiblu? Mogę ci prosić?
Dzięki za opcję.
Rzuć mi dają jakiś Joker.
Daj ci no. Ej!
Dobra, jest.
Mm.
Jo- Aha, ktoś go na tym napisał.
Nie, to nie ten.
To nie ten, bo ktoś już kuźwa celowo po co chodzi.
Wiem, wiem, Joker Official, ale ktoś twój nick napisał tylko na czacie. Ja pierdzielę.
Nie piszą ludzie. Chodź Ricky Morty.
Szokująca informacja o dziewiętnasta.
Ricky and Morty masz taki awatar.
Kurwa.
Nie podoba się to do domu, ja pierdolę, po co?
No.
Słuchaj, wyślij mi nam ten, wiadomości, dobra?
Bez.
Ja sobie wyślę, no wyślę ci na privie, Daniel.
Powiem swoje, e, za chwilę koniec bitwy.
C C inne zadania zarejestracja
Dziękuję widzowie za gifty. Za chwilę go dodam.
Za duży spam masz, mordeczko.
Przytam go cały czas, no.
Daniel, Mariusz ma pretensje.
Nowa strona z formami i zadaniami.
Oni się położyli.
The Last of Us, Johnny Driver, odwrót ostatnich
Jo, oni tak sobie.
Skończony jesteś, człowieku.
życzeń.
Słuchaj, ja nie pozwolę sobie po wyjściu z więzienia, kurwa, niszczyć sobie.
Wkrótce pójdzie aplikacja na Android.